Witam, z tej strony Tranku. Chciałbym zaprosić Was na czwarty odcinek z serii na serwerze legionsf.pl. Jak widzicie, tutaj wbiłem trochę levela. Mamy hajsik, a WW już skończyłem. Przejdźmy może tutaj do twierdzy. Może uda się coś zawalczyć. Chujowe. Tak, żeby dostać surowce najlepiej. No, z tym możemy powalczyć. Nie ma co też tak szukać. Raczej tu nic nie zwojujemy. Dobra, ulepszy skarbiec. W tym odcinku zajmiemy się... <clears throat> Questy są zrobione. Zrobiłem 5 pasków ogólnie. Jeszcze została nam w sumie arena, ale arenę to też zostawimy na później. Zaczniemy działać z kamieniami, bo przez event wylatują tylko duże i można wydropić sporo kamieni. Niestety serwer trochę nie domaga. No, błąd systemu pewnie. Jak widać, fart do kamieni jest ogromny. Dobre kamienie lecą. Powiedziałbym, że zajebiste nawet. Trzeba to wszystko sprzedać. Nie wiem. Na tamtym drugim koncie miałem więcej farta niż tutaj. Jest w końcu pierwszy czarny kamień. <clears throat> Niestety potrzebujemy ich trochę. Mamy 17 milionów golda, więc fajnie. Też sobie ulepszymy później. Ulepszymy sobie statystyki w postaci. Nie wiem, to żart jakiś jest. Jeden kamień poleciał tylko, fajny. No ale dobra. Czy to zmisowałem, czy... Nie, już myślałem. Straszny serwer laguje, nie wiem dlaczego tak jest. Raczej nie od mojego internetu. Za dużo chyba klikania jest. No, może to trochę potrwać z tymi kamieniami, jak widać. Jest drugi kamień.
No unlucky, unlucky. Jak tak dalej pójdzie, to zrobię to poza odcinkiem po prostu. <clears throat> Bo nie ma sensu, żebyście oglądali przez cały odcinek, jak ja ulepszam jakieś śmieszne kamienie, które nie chcą dropić. Niestety. Może, no, pełny plecak, super. Teraz jest cholerę kamieni, które są mi niepotrzebne. Zależy mi tylko na tych, które mają największe value, czyli te, dają bonusy do wszystkiego. Ojej, niestety. No i co tu się stało? <clears throat> Dobra. Ulepszymy postać. O, fajnie, że mi przerzuciło tutaj. Dobra. <clears throat> Zacznijmy od ulepszenia siły. Myślę, że będzie dobrze. <clears throat> Sorry za to. W gardle drapie. Dobra, dobijamy do dwóch koła. Tutaj dobijamy do 2800, znaczy do 1800. Albo w sumie wsadzimy tam całego golda. Myślę, że będzie git akurat. Już mamy go trochę. Najwyżej przebije. Nie ma sensu w szczęście ładować, bo już i tak jest podbite przez te dwa kamienie. Myślę, że te kamienie dadzą dużo ogółem. Dobra, wszystko wbite. A więc próbujemy lochy. Z tymi kamieniami no to pójdzie gładko. Strasznie niedobrze, że ten serwer tak laguje. Nawet nie pokazało mi level upu. O, teraz pokazało. Dobra no. Plus taki, że tu fajnie już levele lecą. Ciekawe, czy mi się odblokuje kolejny tutaj loch, bo już nie pamiętam, jak to jest. Oby tak było. Podbijemy sobie trochę lochów dzisiaj. Ile się uda oczywiście. Dobra.
Lepiej tu zdjąć broń, ale to niepotrzebne. Jest wieża. O, ciężki przeciwnik. No niestety bez klejnotów to nie pójdzie daleko. Klejnoty robią na tym poziomie strasznie dużą robotę. No i plecak pełen już. Dobra, ale buch. Ach. Co się tu dzieje? To trzeba powywalać. Możemy jeszcze zrobić w sumie ulepszenie tutaj, powalczyć. Strasznie mnie to denerwuje, że to się tak zacina. Niestety nie jest to zależne ode mnie. Aha. No nawet się nie przełączyło. Teraz. <laughs> Dobra, zabrakło trochę. Myślę, że uda się teraz. Super. Niestety więcej już nie podziałamy. Będzie piąty na piąty, więc wydaje mi się, że to będzie <clears throat> o, wygrana. Dobra. Co by tu jeszcze zrobić? Nic raczej nie zostało. Dzisiaj taki trochę nieciekawy odcinek. Dużo, dużo nie zrobiliśmy. Ale w sumie pokazałem progres, jaki jest na tej postaci. W następnym odcinku spróbuję oczywiście zrobić tak, żeby mieć wszystkie kamienie. Oczywiście tam, gdzie są dostępne, bo tu już mam kilka bez oczek, gdzie bez kamieni, miejsca na kamienie. Tu mam trzy kamienie jeszcze mi były potrzebne. Zobaczymy, jak to nie ruszy, to pomyślę nad zmiksowaniem, znalezieniem czegoś tutaj wokół. No to co? Dzisiaj by było na tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Dzięki, cześć.